Niczym przejdę do ryzyka, które jest szacowane po stronie firmy ubezpieczeniowej, to zadam Ci pytanie, czy wiesz, że sektor ubezpieczeń w gospodarce rynkowej jest jednym z ważnych elementów systemu finansowego, obok sektora bankowego i rynku kapitałowego? Według raportu Polskiej Izby Ubezpieczeń, warto tam zaglądać, w roku 2021 udział ubezpieczycieli w PKB Polski wyniósł 2,25%, co oznacza około 59 miliardów złotych. To środki, które trafiły do gospodarki, by wspierać rozwój oświaty, transportu, kultury, bezpieczeństwa. Ubezpieczenia w Polsce wpływają stabilizująco na polską gospodarkę oraz na polskie społeczeństwo. Dane tego raportu pokazują jednoznacznie, że nowoczesne społeczeństwo oraz nowoczesna gospodarka nie mogą istnieć bez branży ubezpieczeń, ponieważ z każdą naszą życiową decyzją związane jest ryzyko, które należy podjąć, aby móc się rozwijać. Natomiast celem ubezpieczenia jest ograniczenie skutków tego ryzyka. I o tym będę też szerzej mówić w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.